Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Dzisiaj chciałem zaproponować chwilę z absorberami, a więc filmik dłuższy niż shorts, który mam nadzieję wniesie trochę więcej informacji na temat absorberów akustycznych i tego, po co właściwie takie panele akustyczne zastosować u siebie. Od razu mówię, nie trzeba wcale mieć tych paneli wszędzie dużo. Nie musi być wcale idealnie, to nie muszą być studia nagraniowe, studia odsłuchowe, bo szanowni Państwo, w tym świecie wariacji wszyscy ciągną nas do jakiegoś ideału. Wcale tak być nie musi. Możemy sobie poprawić na tyle, na ile chcemy akustykę każdego pomieszczenia. Ja to powtarzam ciągle, u mnie skosy. Także bardzo niekorzystne pomieszczenie, jeśli chodzi o akustykę, a mimo wszystko udało się osiągnąć świetne rezultaty. Nie ma się co poddawać. Jeśli macie salony czy pokoje, w których no nie możecie zaadaptować sobie takiej wariacji, jaką zafundowałem sobie ja, to warto przemyśleć, co mogę wcielić do swojego pomieszczenia czy salonu, żeby za bardzo nie zaburzyć też jego użyteczności codziennej, no i żeby też nie zwariować. Jaka ilość paneli akustycznych wystarczy dla poprawy? No wszystko zależy od tego, jakiej wielkości jest pomieszczenie i w jakim układzie. Jeśli to jest coś bardzo bliskiego hmm, pomieszczenia kwadratowego, około dwudziestu metrów kwadratowych, to tak naprawdę wszystko między dwa i pół a cztery metry kwadratowe, jeśli jest to w dobrym miejscu wszystko zainstalowane, zmienia na plus całe akustyczne doznania, jeśli chodzi o muzykę i kino. Jakie mamy absorbery? Absorbery, a więc materiał, który pochłania, który pochłania dźwięk.
Pochłania dźwięk. Nie wiem, czy to słychać. Zobaczcie, jestem oddalony od, poch- od pochłaniacza, od absorbera i zbliżam się do absorbera i proszę zobaczyć, jaka jest <laughs> skuteczność. Skuteczność absorberów bierze się z kilku ważnych kwestii, o których chciałem powiedzieć trochę szerzej niż w wersjach short. Skuteczność bierze się z dwóch rzeczy. Po pierwsze, grubości samych absorberów. I tu wszystko poniżej trzech centymetrów no, będzie miało bardzo małe efekty, a pracy jest dużo, więc lepiej jest zrobić mniej metrów w jakimś czasie, a zrobić z dobrego materiału, niż pójść właśnie w ilość i nakupić takiej piramidki mnóstwo i wykleić jakąś część swojego pomieszczenia. Piramidki charakteryzują się dwoma podstawowymi wadami. Zwykle to jest trzy lub pięć centymetrów w opisie. Natomiast faktycznie jak popatrzymy, <laughs> to większość tego materiału ma około centymetr. A więc pochłanianie dźwięków wysokich i średnich praktycznie nie istnieje. Takie pianki bardzo mało tego dźwięku pochłaniają, dlatego też efekt jest po prostu e, słabszy niż pianek, które rzeczywiście w swoim kształcie i strukturze większość powierzchni mają zadeklarowaną. W przypadku moich paneli jest to pięć centymetrów. I dlaczego nie mam paneli płaskich? Bo to jest druga rzecz. Samo pochłanianie, siła absorpcji, wielkość tej absorpcji właśnie zależy też od tego, czy jest to panel całkowicie płaski, czy ta pianka jest całkowicie płaska i wtedy rzeczywiście ona w większości absorbuje dźwięk, zamieniając go na ciepło, te dźwięki wysokie i średnie, i jakąś część odbija, tak, od swojej powierzchni. Natomiast jeśli mamy różne kształty, nawet jeśli są to piramidki, ale patrząc jak gdyby na te grubości minimalne, no dostrzegamy rzeczywiście, że jest to produkt dobry. Albo takie panele, jakie ja wybrałem, albo łuski, czyli po prostu inne kształty, to one poza tym, że mają świetną absorpcję dźwięku, co mam nadzieję słychać, to jest panel dobrej jakości. Poza tym, że odbijają, bo mimo wszystko nie absorbują one przecież dźwięków każdej długości. To wynika nie tylko z grubości samego panelu, ale tego, z jakiego materiału jest zrobiony. Ale te panele potrafią również rozpraszać, tak, te dźwięki. Proszę zobaczyć, że one są zbudowane dwuwymiarowo. Mamy różne kąty, mamy niby kwadrat, ale pod różnymi kątami są te rowki, a więc to rozpraszanie też świetnie wpływa na jakość dźwięku. Grubość to jedno, ale jakość materiału, jak powiedziałem, to drugie. Te panele są panelami klasy A z certyfikatem potwierdzającym chłonność tego materiału, ale również też <laughs> długowieczność. Producent daje dziesięć lat gwarancji i kolorami, które płowieją najwolniej, bo na pewno też im to się przydarzy z czasem, to są właśnie pomarańczowe i szare. Jeśli mamy już wybrany panel, wiemy, że nie chcemy płaskiego, tylko właśnie jakiegoś kształtu. Sami wyceniamy, czy chcemy dać troszkę więcej za panele klasy A, czy nie. To czymś, co jest również bardzo ważne, to oczywiście to, w jaki sposób będziemy te panele montować. Tak naprawdę są trzy możliwości, które możemy gdzieś wyszukać, jeśli chodzi o opcje. Pierwsza możliwość to są dwustronne taśmy. Ja próbowałem kilku producentów i gdzieś to nie wychodzi do końca, mimo że przygotowywałem ściany tak jak trzeba. A więc ściany oczyszczone specjalnym środkiem odtłuszczającym, wybierającym kurz z powierzchni i wszystko, co miał zrobić, to ten środek zrobił. Mimo wszystko te taśmy trzy M, więc jakości pozornie dobrej, no nie dawały rady, tym bardziej jeśli chodzi o sufit.
Klej montażowy to jest druga opcja. No powiem szczerze, klej montażowy to jest takie punktowe trzymanie, a no nie do końca jest to dobre. Oczywiście klej montażowy będzie trzymać dość dobrze, ale te panele po prostu no, punktowo będą tutaj nam trochę latać. Ja zastosowałem i wybrałem klej w sprayu. O tym jest osobny filmik, dlaczego ten, który wybrałem, a nie inny i dlaczego jest dobry. I klej w sprayu rzeczywiście spisuje się fantastycznie, trzyma się i sufit, trzymają się boki. Bardzo łatwa aplikacja. W miarę jest to bezzapachowe, ale trzeba taką jedną dobę założyć na to, żeby ten zapach opuścił pomieszczenie. Jeśli tego jest dość dużo, jak u mnie, no to było kilka dni tak naprawdę, bo to tak naprawdę ciągły montaż dzień po dniu, a więc tych dni musiało płynąć trochę więcej. Jeśli chodzi o wydajność, to mniej więcej dziesięć takich paneli na puszkę. Później, jak już troszeczkę doszedłem do wprawy, to było to już nawet dwanaście trzynaście paneli na jedną puszkę kleju, więc nie wychodzi to dużo. Puszka kleju, tego, który ja używałem, to około trzydzieści złotych. Szybciutko idąc do zalet absorberów. Jeśli te absorbery rzeczywiście są dobrej jakości, czyli mamy tą grubość, czyli mamy tą pochłanialność, czyli wybieramy produkt, który jest dwuwymiarowy, a więc trochę i odbija, i rozprasza, to przede wszystkim powodujemy, że w pomieszczeniu nie ma już echa, nie ma pogłosu. To wszystko sprawia, że <laughs> dynamika i jakość dźwięku w takim pomieszczeniu jest po prostu lepsza. Lepiej słyszymy dźwięki wysokie, średnie, bas jest zupełnie inaczej odbierany. A przy okazji tych paneli mamy jeszcze jakieś minimum przynajmniej rozpraszania i odbijania, więc nie mamy poczucia wyciszenia pomieszczenia, a to jest bardzo ważne. Znaczy bardzo ważne jest, żeby po prostu nie przesadzić. Lepiej pomału mniej, jak nasadzić do pomieszczenia tego za dużo.
I tłumimy tak naprawdę wszystko. Dobra ilość paneli absorbujących redukuje hałas, czyni tło muzyczne bardziej wyraźnym, tak w stereo, jak i w filmie. Gdzie montujemy takie panele? Panele powinniśmy montować naprzeciwko. Więc jeśli mamy e, na przykład głośniki z przodu, jest to salon, więc możemy na ściale, na ścianę naprzeciwko takie panele umiejscowić, jeśli decydujemy się na absorbery. I to już będzie dobrze. Możemy takie absorbery umieścić z boku głośników na tym pierwszym, drugim odbiciu i to też poprawi jakość dźwięku. Natomiast sufit, jeśli tylko mamy taką opcję, też świetnie. Jeśli natomiast no nie chcemy tego zbyt dużo i myślimy o dwóch, trzech metrach kwadratowych tak naprawdę na wprost głośników i gdzieś ewentualnie na ścianach bocznych, to możemy pomyśleć o jakimś dywanie, możemy pomyśleć o zasłonach, najlepiej podwójnych i bawełnianych, grubych, żeby nam to tłumiły. I wszystkim, co w domu, miękkie sofa, może nie ze skóry właśnie, a z materiału. Jest tam dużo wypełnień, gąbek, a więc one też będą wpływać na poprawę dźwięku. Nie trzeba wcale wariować. Najlepszym rozwiązaniem akustyki pomieszczenia jest połączenie tak naprawdę absorberów z miejscami odbicia, miejscami rozproszenia, miejscami wyłapywania basu, a więc tak zwane bass trapy. I do tych informacji zapraszam do innych filmów na kanale. Zapraszam do subskrypcji. Oczywiście ja tego nie robię dla siebie, nie zarabiam na tym kanale, tworzę to dla Państwa. Jeśli oczywiście będzie ruch, te filmy będą pojawiać się często i dotyczyć bardzo różnorodnych tematów. Pozdrawiam serdecznie, na razie.